Hej czołem, dzisiaj razem z chorążym Aleksandrem Siergiejem. Cześć Olek, witam cię serdecznie.
Siemanko, cześć, cześć, witam serdecznie.
Przypominam, redaktor naczelny A.S. INFO, razem działamy, razem współpracujemy. Zapraszam na media społecznościowe do Olka, na kanał YouTube. A co robimy? Może dla tych, którzy są być może pierwszy raz na kanale, to powiemy, że tak. No, pomagamy generalnie żołnierzom, odbieramy od nich korespondencję. Jesteśmy informowani jako redakcja o tym, co się dzieje w środowisku wojskowym, ale nie tylko. Dzisiaj właśnie zareagujemy na jedną z takich sytuacji, ponieważ media, ministerstwo, rząd mówią nam, że rozbudowują armię, że armia ma być profesjonalna, 300-tysięczna i coś nie do końca się to klei, ponieważ no, dalszą część to może Olek przedstawi, ale ja tylko jeszcze na początku dodam, żebyście dali kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał, no i zapoznajcie się z tym, co jest w opisie pod filmem, bo tam jest między innymi link do Instytutu Wsparcia Polaków, gdzie również razem tworzymy to z Olkiem, z naszą koleżanką Agnieszką Dziubczyńską i dzięki temu możemy pomagać. Olek może jeździć, interweniować w różnych miejscach w Polsce. Także dziękujemy. A teraz ja oddam głos Olkowi, który przedstawi sytuację no, dosyć patologiczną, można powiedzieć.
No tak, no tak. Właśnie Piotrek, fajnie to przedstawiłeś. Idziemy ku 300-tysięcznej armii i tak dalej, i tak dalej, ale czasami są sytuacje, gdzie to w ogóle się kupy nie trzyma. Ja już mówiłem odnośnie tej sytuacji na moim kanale, ale tutaj warto o tym wspomnieć, no bo cóż, bo no idziemy w kierunku no takiego niezrozumiałego. Niby budujemy tą 300-tysięczną armię, ale ten przypadek dokładnie pokazuje, że robimy to na siłę. A o co się rozchodzi? Ja już mówię, od czego się to wszystko zaczęło, żeby wprowadzić tak w klimat. A więc zaczęło się od kilku e-maili, które dostałem od ludzi, którzy są zaznajomieni ze szkołą, z sytuacją ze szkoły na szkole podoficerskiej. Dokładnie. I to jest kurs, już tutaj chwycę, to jest kurs, który podlega pod 17. Wielkopolską Brygadę Zmechanizowaną. Już nie będę mówił gdzie, bo to jest mało istotne. Chodzi Głównego organizatora już tutaj wspomniałem. No i się okazuje, że ja dostaję informację, że pewna pani była tam dowożona na zajęcia. Jakież to było zdziwienie właśnie ludzi, kiedy dowiedzieli się, z jakiego powodu. Okazuje się, że pani na kurs podoficerski pięciotygodniowy kurs przyjechała, będąc w ciąży i dlatego ją dowożą. Jest tam historia jeszcze byłego przełożonego, zresztą nie będę się rozwijał, ale warta wspomnienia, bo to jest bardzo ważne, że jeden pan SPD z pewnej jednostki, no z moich informacji wynika, że były przełożony we wcześniejszym okresie tej pani, która jest już teraz żołnierzem zawodowym, po prostu robi wszystko, żeby ta pani ten kurs ukończyła. Oburzenie żołnierzy, albo raczej pytanie, które było do mnie, no jak tam, panie chorąży, no przecież my też chcemy być dowożeni na zajęcia. O co tu w tym wszystkim chodzi? Oczywiście ta informacja poszła, dlatego się dosyć głośno o tym mówi. Na dzień dzisiejszy żołnierze, mogę powiedzieć, są przekonani, że to wszystko będzie zamiecione pod dywan i ta pani ten kurs ukończy. I teraz pytanko, czy właśnie w tym kierunku idziemy, to takie kadry podoficerskie tworzymy, bo na co zwracają ludzie uwagę? Zwracają ludzie uwagę, że tworzymy kadry podoficerskie. Przychodzi pani, która no, jest w ciąży, to znaczy, żeby było jasne, żeby, ja to mówiłem u siebie, ale wam też powiem, my i ja i Piotrek nie jesteśmy przeciwko tej pani. Ale chyba nie o to chodzi, żeby tworzyć kadry podoficerskie, gdzie zaraz ta kobieta pójdzie na zwolnienie dwuletnie, a ktoś na etacie tego kaprala będzie musiał orać za dwóch.
Jesteśmy za tym, żeby kobiety zachodziły w ciążę.
Prawda? Więc chyba nie o to chodzi. Więc tutaj ja rozumiem, że ten pan chorąży na pewno jest świetnym człowiekiem, a ta pani i chce pomóc, a ta pani zasłużyła na tą podoficerskę, ale nie brnijmy w to szaleństwo. To chyba nie o to chodzi. Więc tak to właśnie wygląda. Słyszałem, że ta pani, co się chwali, tutaj muszę ją pochwalić, ponoć zdecydowała się podpisać oświadczenie, że ona będzie robiła wszystko na tej samym poziomie co inni, ale no kochani, tak to nie działa. Tak to nie działa, bo jeżeli coś się stanie, coś tutaj będzie jakiś uszczerbek na zdrowiu lub coś gorszego, to wątpię, że no, to zostanie bez echa i ktoś nie poniesie odpowiedzialności. Ja w każdym razie jako prowadzący zajęcia, jako instruktor, dowódca, przepraszam, dowódca, załóż kierownik zajęć, czy też instruktor na zajęciach, wiedząc o tym, że przychodzi mi kobieta, która jest w ciąży, nie będę jej traktował na 100%, nie dla niej, tylko dla własnego RWD, bo skończę w sądzie, jeżeli coś jej się stanie, bo wtedy nagle wszystko się zmienia, więc dla mnie osobiście Podpisanie takiego kwitu nic nie zmienia. No i to tak w ogromnym skrócie, więc w którym kierunku idziemy, jak to wygląda. No i opinia żołnierzy, że no tutaj jest nierówne traktowanie, nie tak to powinno wyglądać. No i Piotr, możemy powiedzieć w sumie, co zrobiliśmy, bo zostało wysłane pismo do dowódcy 17 Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej, pana generała brygady Sławomira Kocanowskiego.
Mhm. Jasne, jasne. Znaczy wiesz co, może tak.
Napisaliśmy właśnie, że wpłynęła informacja do redakcji o niecodziennej sytuacji, która ma miejsce na kursie podoficerskim w podległej panu właśnie jednostce. Tu podaliśmy w jakiej jednostce. Tak, według naszych oczywiście informacji, tak informowaliśmy pana generała, że sytuacja ta mocno zaburzyła szkolenia, specjalne traktowanie tego żołnierza mocno zaniepokoiło kursantów. No i zadaliśmy pytania. Piotrek, może chyba powiemy, jakie pytania były, nie?
Tak, jak najbardziej powiedz, jak twoje pismo, więc...
No to jest tak. Czy pan generał został poinformowany o tej sytuacji? Kobieta w ciąży nie powinna być oddelegowana do wykonywania zadań poza jednostkę, o czym mówią jasno przepisy, jakim sposobem znalazła się na kursie, czy jej przełożeni wiedzieli o tej sytuacji, czy też zataiła informację, bo jeśli zataiła, to też co nieco nie świadczy, można by powiedzieć o, no cóż, o takich prawdziwych zamiarach. Czy wiedziała, czy nie wiedziała, to też by trzeba było, że tak powiem, się nad tym zastanowić. Czy to prawda, iż przełożony tego żołnierza, a obecnie SPD, tu podałem jednostkę, której mocno nalega, aby ta pani ukończyła to szkolenie? Czy to prawda, iż zdarzało się, że ten żołnierz był dowożony w miejsce zajęć? Czy to prawda, że ta pani podpisała zobowiązanie, iż będzie wykonywać zadania bez żadnych ulg dla swojej osoby? Jeśli tak, kto będzie odpowiedzialny za jej ewentualnie utratę lub uszczerbek na zdrowiu w trakcie zajęć? I czy ta pani, najważniejsze moim zdaniem pytanie, czy ta pani ukończy kurs i będzie promowana na stopień kaprala? No bo jeśli tak, to tak jak wspomniałem, nie mamy kaprala, pójdzie sobie, więc no tak to widzę.
To znaczy, wiesz co, Olek, według mnie to jest w sumie najmniejszy problem, że pójdzie na zwolnienie lekarskie, bo jej się to po prostu należy.
I, no.
Zaszła w ciążę, wszyscy powinniśmy się cieszyć, że będziemy mieli nowego obywatela. Jest to jak najbardziej zachowanie patriotyczne. Robienie dzieci jest patriotyczne, według mnie. Ale największy problem w tej całej sytuacji wydaje mi się, że jest taki, że no, tutaj kandydat na kaprala, tak, na podoficera, nie może wykonywać wszystkich swoich zadań, tak?
Mhm.
Pytam się, co z zaprawą poranną, pytam się, co z zajęciami z taktyki, pytam się, co z zajęciami ze strzelania, czy Będąc w stanie błogosławionym, że tak powiem, czy ta pani jest w stanie wykonywać wszystkie swoje obowiązki i przede wszystkim zdać egzamin na takim samym poziomie jak inni.
Dokładnie. Dokładnie, o to się rozchodzi.
Bo tu jest ten problem, że no co, będzie miała egzamin tylko teoretyczny, czy będzie miała, nie wiem, inne wymagania, czy co? Jak to będzie wyglądało?
No właśnie. A Piotr, poczekaj, ja tutaj zrobię taki myk, spróbuję, to jest chyba to. Pozwólcie, że zobaczycie tutaj artykuł 284, to jest ustawa o obronie ojczyzny, uprawnienia pracownicze żołnierza związane z rodzicielstwem.
Mhm.
Ja chciałbym się tutaj skoncentrować na punkcie drugim. Żołnierzowi zawodowemu, kobiecie będącej w ciąży lub karmiącej piersią nie powierza się obowiązku w wymiarze przekraczającym 40 godzin służby w tygodniu i w porze nocnej. I tutaj ważne, chodzi mi o ten punkt właśnie drugi. Nie deleguje się poza miejsce pełnienia służby bez zgody żołnierza zawodowego kobiety. I tutaj trzeci, nie powierza się wykonywania zadań służbowych uciążliwych, niebezpiecznych lub szkodliwych dla zdrowia, określonych w przepisach i tak dalej, i tak dalej. O to właśnie się tutaj też rozchodzi, więc kto weźmie odpowiedzialność? W międzyczasie dowiedziałem się, że Piotr, tego ci nie mówiłem, <laughs> taka sytuacja już była w innym miejscu w Polsce.
No. O.
Tam się odbyło to w ten sposób, że tam wyobraź sobie, takie i ja po prostu zdobyłem informację, że ta pani miała zgodę ministra obrony narodowej na ten kurs.
Ale to inna pani, rozumiem.
Inna pani. To jest tak na boku.
Aha.
Na boku, więc tutaj, no cóż, mogę też również powiedzieć, bo te informacje cały czas spływają, ja tam jestem na bieżąco, to naprawdę, dlaczego ta ważna, dlaczego ta decyzja, czy ta pani ukończy, czy nie ukończy i co dalej będzie, dlaczego jest taka ważna, bo i ta sytuacja jest już szeroko omawiana naprawdę w wielu miejscach w Polsce i tutaj niektóre babki mówią wprost, bo no, ten kontakt z żołnierzami cały czas mamy, mówią wprost, przecież to jest genialne. To jest genialne.
Mhm.
Ja muszę tutaj jak najszybciej na kurs, fiki sobie pójdę i już tam mi leci. Rozumiesz? I dlatego jest tak ważne, co pan generał zrobi, bo na obecną chwilę niestety wygląda na to, że na odpowiedź chcą czekać do ostatniej chwili, a mają na to 14 dni, a dokument jest z którego dnia?
Mhm.
Już mówię, a dokument jest z dnia 14.09, 14.09, więc no teoretycznie do 28, ale to jest niedziela, wiadomo jak to jest. Że będzie to, a tutaj za chwilę początek października ten kurs się kończy, bo on zaczął się na początku września, trwa 5 tygodni, więc początek października. Więc Piotr, ja tutaj szczerze mówiąc zastanawiam się nad tym, czy my już zapobiegawczo nie powinniśmy napisać jakiegoś dokumentu do ministra obrony narodowej, bo powiem szczerze, to jest śmiech.
To jest śmiech. To, co się dzieje, to jest śmiech. I przypomnę jeszcze raz, bo ja będę przypominał, ja nie jestem przeciwko tej pani, ale zbieram opinie, słyszę opinii żołnierzy. No i gdzie tutaj jest to promowanie zasad równości w naszej służbie?
Że jest traktowana ulgowo.
Gdzie to jest? Przecież to jest robienie z ludzi pajacy.
Znaczy wiesz, Olek, wiesz co, przerwę ci, bo jeżeli to by było na takiej zasadzie, bo wiadomo, że różne są predyspozycje do bycia w wojsku, różne mamy organizmy i są na przykład kobiety, które będąc w ciąży, nie wiem, chodzą na siłownię, biegają, słyszałem o takich przypadkach.
Tak.
Pytanie, czy tak jest w tym wypadku, że rzeczywiście ta pani jest w stanie wykonywać te same czynności, co drugi podoficer, który się, znaczy kandydat na podoficera, drugi żołnierz, który chodzi z plecakiem, z kamizelką, z hełmem, biegać, strzelać i tak dalej. Czy ona to jest w stanie wykonywać? Bo jeżeli nie, no to w jaki sposób ona ma ukończyć ten kurs? Zaocznie, teoretycznie? Niech spokojnie urodzi, niech pójdzie na urlop wychowawczy, rodzicielski i tak dalej, wróci i niech idzie na kurs podoficerski. Niech będzie w pełnym zdrowiu, że tak powiem.
No ja uważam, że
Jestem za tym, żeby tak to zrobić.
no wiesz, to są po prostu sytuacje, na które my nie jesteśmy gotowi. Mając tyle, po prostu przepisy nie są do tego przygotowane. Tutaj jest, rozumiesz, i tu jest mój jedyny taki, że tak powiem, problem, że tworzymy te kadry podoficerskie, pani ukończy kurs, pójdzie, za 2 lata wróci, już będzie miała staż dwuletni, będąc kapralem, a tak naprawdę zero doświadczenia. To tak jakby kaprala z cywila przyjąć.
No.
No nie wiem, ja tak to widzę. No, może ktoś się na mnie obrazić, może nie, ale...
To znaczy, wiesz, ja w tym akurat, tutaj się nie zgadzamy do końca, nie? Bo ja w tym akurat nie widzę problemu, bo tak samo moglibyśmy podejść do kobiet, które kończą szkołę oficerską i zachodzą w ciążę, tak?
Mhm.
No tak jest, że facet jakby mógł zajść w ciążę, też by zaszedł, chociaż niektóre posłanki twierdzą, że biologiczny mężczyzna może rodzić dzieci, no ale nie wchodźmy w to, <laughs> bo to są całkowicie inne przypadki odosobnione, to są eksperci, którzy znają się lepiej od nas.
Dokładnie.
Także tutaj ja nie widzę problemu, bo no niech idzie na to zwolnienie, niech urodzi spokojnie, niech będzie tym podoficerem. Ja widzę problem tylko tutaj, że ona wątpię, żeby była w stanie tak samo zdać egzamin na takich samych zasadach jak inni kandydaci, jak inne kobiety, które nie są w ciąży, załóżmy, tak?
Mhm. No widzisz, to ty widzisz gdzie indziej problem, ja widzę gdzie indziej problem, bo mi chodzi o to, że po prostu tworzymy kadry podoficerskie, wiedząc, że za chwilę tego człowieka nie będzie przez 2 lata.
Także to, że ona wróci, no będzie tym kapralem, okej, tak samo jak... No.
Ja tak to widzę.
No tak, ale wiesz co, to też nie uciekniemy od tego, bo na przykład ona by mogła zdać ten kurs podoficerski i zajść w ciążę i też by jej nie było.
No zgadza się, oczywiście, że tak.
I generalnie różnicy nie ma, tak?
Tu chodzi tylko o miejsce, rozumiesz, no tak to wygląda.
Mhm.
No jestem bardzo ciekawy odpowiedzi właśnie pana generała. Ja mam nadzieję, że jak najszybciej odpowie, bo na razie to wygląda na to, tak jest oczekiwanie, bo kwit już wiem, że był czytany na następny dzień, jak ja go wysłałem. Na razie mi to wygląda niestety na to, a dobra, odpowiemy później, no, odejdzie, to już nie będzie nasz problem. No moim zdaniem zostanie, bo to się rozejdzie.
No. O kościach.
I inni będą brali z tego przykład, że tak można, że fajnie, ładnie, pięknie można w ciula walić, no tak ogólnie rzecz biorąc.
Znaczy wciula, ja bym tego nie nazwał waleniem wciula, wiesz, bo to, że kobieta, żołnierz zachodzi w ciążę, to bez znaczenia, czy to jest szeregowy, czy podoficer, czy oficer.
To widzę.
No i tak nie ma tej kobiety 2 lata. Rzeczywiście tak średnio wychodzi, bo służba jest ciężka i bardzo, bardzo często kobiety podejmują decyzję, żeby iść na to zwolnienie lekarskie, które im się należy, będąc w ciąży, później na ten urlop wychowawczo-rodzicielski, później wracają. To nie jest według mnie problem. Mówię, problem jest w momencie, kiedy no, kobieta nie jest w stanie wykonywać swoich zadań i ten egzamin może być
No to też na to właśnie patrzą ci ludzie, nie?
jakiś tam... I to no, takie problemy są zgłaszane, że oni mówią, że no, pani jest dowożona.
Którzy tam są, bo
No to to już jest problem, tak?
no znając życie pewnie teraz już nie jest.
No nie ma tego równego traktowania. <laughs>
No śmieszna sytuacja, słuchaj Piotr, śmieszna sytuacja.
No ale tak jak tutaj no, zacytowałeś, że zgodnie z tym artykułem, ja też przesłałeś mi go, bo to jest, co to jest ustawa, jaka to jest, pamiętasz czy nie?
Ustawa o obronie ojczyzny.
To jest ustawa o obronie ojczyzny.
Tak.
No i też to mam, że nie powinno się powierzać zadań służbowych uciążliwych, a jakby nie patrzeć, kurs podoficerski jest uciążliwy. I jest to zagrożenie dla dziecka, tak? Które ta pani gdzieś tam ma zamiar urodzić.
No.
No to nie powinniśmy takich rzeczy robić, bo to jest zagrożenie rzeczywiście dla...
No to też właśnie odpowiedzialność, nie? Taka za swój stan, podejście do tego.
Mhm.
No słuchaj, no mocno dyskusyjne. Dla niektórych może nie, dla niektórych tak. No cóż, no niemniej jednak to jestem bardzo ciekawy odpowiedzi pana generała.
Znaczy też zachęcamy, żeby w komentarzach, żebyście wyrazili swoją opinię, bo tutaj widzicie, że moja troszkę, mam inną troszkę opinię niż Olek, a jaka jest wasza opinia, to chętnie też poznamy w komentarzach, nie?
Jaka będzie. No tak, ale to jest dobre, to jest fajne. No. Tak, jestem też właśnie bardzo ciekawy właśnie opinii, co ludzie na ten temat myślą. Ale to też Piotr pokazuje, że my robimy te nasze nagrania na spontanie, dyskutujemy w trakcie, nie zawsze jesteśmy gdzieś tam jednego zdania, widzimy niektóre rzeczy inaczej i tak to właśnie powinno wyglądać.
Mhm.
No.
No i dobrze, no i właśnie o to chodzi, bo wiesz, to takie rzeczy to nie są najgorsze. Wiesz, najgorszą rzeczą, którą zrobili pisowcy, było to, że ubierali pracowników cywilnych resortu obrony narodowej w mundur. Pamiętasz tą akcję?
Tak, tak, tak.
Żeby zwiększyć liczebność armii, po prostu pani Zosia, która siedziała przy komputerku, stwierdzili, że wie pani co, niech pani sobie idzie na 3 miesiące na kurs, dostanie pani oficera, podporucznika i będzie pani robiła to samo, tylko że za większe pieniądze.
Mhm.
No i dużo osób pokusiło się na to, a później się okazało, że pani Zosia oprócz siedzenia na komputerku, to dowódca jednostki ją wyznaczył na pełnienie służby oficera dyżurnego. I pani Zosia jest zdziwiona, bo ona nie wie, o co chodzi. Ona nigdy tego nie robiła, ale jest oficerem i powinna pełnić służbę oficera dyżurnego.
Mhm.
Albo pani Zosia, która na co dzień siedzi przy komputerku, nagle dostała zadanie, że ma poprowadzić kompanię honorową w sobotę albo w niedzielę na jakiejś tam uroczystości, a się okazuje, że pani Zosia nie potrafi utrzymać kroku defiladowego albo nie potrafi podawać komend.
Tak jest.
No i tu jest ten problem, że <laughs> stworzyliśmy sztucznie kadry, z których się żołnierze śmieją.
No takich sytuacji też jest bardzo dużo, Piotr, nie? Tutaj jest temat rzeka tak naprawdę.
Tak, tak.
No. No niestety, tak to wygląda, nie?
Także piękna 300-tysięczna armia.
Mamy ludzi w stopniach podoficerskich, oficerskich, którzy nie wiedzą, co tam robią. Ja w ogóle nie znają zasad.
No, no.
No.
Także tworzymy 300-tysięczną profesjonalną, dużą armię. Oby nas wojna nie zastała, że tak powiem, nie?
Mhm. No dobra, Piotr, tu przedstawiliśmy chyba sytuację.
Olek, coś mamy jeszcze do przekazania, bo chyba nie ma sensu sztucznie przedłużać tego materiału.
No właśnie, słuchaj, tu przedstawiliśmy sytuację. Głównie chodzi nam o to, żebyście tutaj powiedzieli swoje zdanie, jak wy to widzicie. Ja jeszcze zaapeluję do pana chorążego, pan jest SPD-kiem, dawaj pan przykład, bo tutaj słyszałem, że pan naprawdę się tutaj dwoił i troił, żeby ta pani ukończyła. Cieszę się, że pan chce pomagać żołnierzom, taką ma pan funkcję, ale czasami warto się zastanowić, bo to po prostu śmiesznie wygląda dla co niektórych. Także tu zaapeluję jeszcze tak właśnie. No i tam na górze.
A ja jeszcze Ja jeszcze na koniec pozdrowię pana generała Kocanowskiego, bo mieliśmy przyjemność, może pan generał nie pamięta mnie, bo wiadomo, tam takich małych poruczniczków gdzieś tam kręcących się po brygadzie, to może pan generał nie pamiętać, ale mieliśmy przyjemność razem służyć w jednej brygadzie.
No mów, mów, mów.
Także pozdrawiam pana generała serdecznie i czekamy oczywiście na odpowiedź.
No. Tak jest. Tak jest, pozdrawiamy bardzo serdecznie, życzymy wszystkiego, wszystkiego dobrego, przede wszystkim jak najmniej takich sytuacji. No ale liczymy, ale to naprawdę, to jest bardzo ważne. To, co będzie, taki jaki będzie przykład, on pójdzie w Polskę po prostu, a mi się to nie podoba, naprawdę. Ja wiem, że może mi się nie podobać, no ale każdy ma prawo wyjawić, no, wysłowić się, wypowiedzieć swoje zdanie, przedstawić jakiś swój punkt widzenia i nie podoba mi się, jeżeli mamy tworzyć 300-tysięczną armię, to chyba nie w ten sposób. Nie w ten sposób i warto by było się nad tym pochylić, no bo kiepściutko to wygląda.
No ale pani jest w ciąży, najważniejsze, że będziemy mieli kolejnego żołnierza potencjalnego, nie?
Tak. No Piotr, warto powiedzieć, jedna pani niedawno, gdzie to było?
Także tutaj też,
Nie pamiętam jakiej jednostce, ale urodziła przecież pani, nawet nie powiedziała nikomu, że jest w ciąży, urodziła na terenie jednostki wojskowej. O tym trzeba powiedzieć.
ty, było coś takiego, no.
Cała jednostka się cieszy. Nawet coś tam było nazwane imieniem, czy nadal, no nie wiem, no życzymy w każdym razie wam, kochane panie, wszystkiego, wszystkiego dobrego, ale ludzie drodzy, no jakoś... No jakoś to musi wyglądać, nie róbmy cyrku z tego naszego MON-u, bo momentami to niestety, no tak wygląda, no po prostu, no to są hity z satelity. <laughs>
I pamiętajcie, koncepcja jest taka, żeby każdy żołnierz miał drona, a każdy dron miał drona.
I ja cię kręcę, Piotr, te parę lat temu to...
Tak cytując, może nie dosłownie pana doktora obrony narodowej, lekarza obrony narodowej.
Tak.
<laughs> Dobra, Olek.
No dobra.
Na koniec kciuk w górę oczywiście, komentarz, subskrypcja, udostępnienie.
Chyba kończymy.
No i co, no, na dzień dzisiejszy wydaje mi się, że wszystko. Dzięki.
Do usłyszenia i cześć.
Cześć i czołem.